Żyjemy w czasach chaosu. Miało być porozumienie Trump-Zełenski, a wyszła wielka awantura na oczach całego świata. Przygotowałem dla Was odcinek o dobrym dealu surowcowym pomiędzy Kijowem i Waszyngtonem, który właśnie wczoraj miał zostać podpisany. Moim zdaniem to był bardzo dobry deal dla Ukrainy, ale sprawa została zawieszona. Dlatego dziś na gorąco odcinek na inny temat. Odcinek komentary bez wodotrysków, bez przebitek i animacji, o tym, że świat nagich interesów prowadzi ostatecznie do chaosu. A chaos jest bardzo drogą opcją, za którą wszyscy musimy płacić. Nazywam się Krzysztof Mazur, witajcie na kanale o geoekonomii, czyli rozkminach o Polsce i świecie. Ostatnie tygodnie to triumf w internecie geopolityków. Geopolityków odwołujących się do realizmu politycznego. I obowiązuje taka mantra. W świecie stosunków międzynarodowych decyduje naga siła. Większość komentariatu żyje emocjami, polskie elity nie dorosły, a ja jestem jedyną osobą, która czyta te szachy pięć D. No i wszystkie moje dotychczasowe prognozy się sprawdzają. I nie mam tutaj na myśli konkretnej osoby, mówię raczej o pewnej irytującej modzie intelektualnej, która nastała w polskim internecie. Oczywiście przez jakiś czas realizm był świeży. Taka odtrutka w tej naszej postromantycznej, inteligenckiej kulturze, bo przez dekady obowiązywał u nas raczej idealizm, retoryka oburzenia moralnego, gdy trzeba interpretować twardą grę mocarstw. No i nie ma się jakoś co dziwić, bo jesteśmy przecież dziećmi zdrady polskiej sprawy w Jałcie. Dlatego retoryka oburzenia moralnego przychodzi nam stosunkowo łatwo. Ale wczorajsze wydarzenia to raczej dowód na to, że realizm ma swoje wyraźne ograniczenia. To prawda, interesy grają kluczową rolę, ale równie ważny jest świat wartości. A gdy wartości się sypią, to nastaje chaos, który ma ogromne koszty. I spróbuję to pokazać i na przykładzie Zełenskiego i Trumpa. Zacznijmy od Zełenskiego. Jak przeanalizujecie całą tą pięćdziesięciominutową konferencję prasową z Trumpem, ten dziwny telewizyjny spektakl, to zgodzicie się chyba ze mną, że to on dał ciała. Miał na ręce bardzo dobry dla Kijowa deal w sprawie minerałów i chciał wysłać w świat sygnał, że Trump dalej trzyma z Ukrainą. Dał się jednak sprowokować J D Vance'owi i poniósł kompletną porażkę. Zaczął przed kamerami negocjować gwarancje bezpieczeństwa na czas pokoju, a Amerykanie, jak wiemy, od wielu tygodni nie chcą mu tych gwarancji dać. Więc patrząc z perspektywy realizmu politycznego, poniosły go nerwy, urażona duma, nie kierował się chłodną kalkulacją interesów swojego kraju, powinien po prostu zmilczeć tą uwagę Vance'a i pójść dalej. Marek Magierowski napisał w komentarzu, że Zełenski nie rozumie, że zmieniły się reguły gry. Dalej gra w grę w szantażu moralnego, która kiedyś działała wobec Europy i wobec Stanów, no ale z Trumpem to już nie przejdzie. Dawne sztuczki przestały działać. No ale popatrzmy na tą sprawę szerzej. Przyszłość Ukrainy nie zależy tylko od zapisów w biznesowym porozumieniu o wydobyciu minerałów i nie zależy wyłącznie od gwarancji bezpieczeństwa i warunków rozejmu.
Bo w pierwszej kolejności zależy od tego, czy ukraińskie wojsko i, i ukraińskie społeczeństwo uzna, że było warto. Setki tysięcy zabitych i rannych, utracone dwadzieścia procent terytorium, zniszczona infrastruktura, masowa migracja, rozwalona gospodarka. Po co to wszystko? Dla Ukraińców to był wybór cywilizacyjny. Nie chcą być częścią rosyjskiego miru, tylko częścią Zachodu. Tam kaprys władcy, naga przemoc i jednostka jest niczym. Tu rządzą się inne reguły, szacunek do życia ludzkiego. Czy było warto, skoro teraz przywódca świata demokratycznego, ich kluczowy sojusznik, który przez lata właściwie ich wspierał, dla którego oni walczyli w proxy war, zrównuje ich z Putinem, ich przywódcę nazywa dyktatorem, a w O N Z ramię w ramię głosuje z Rosjanami? Ukraińcy wychodzą na frajerów, którzy idealistycznie patrzyli na Zachód, ginęli, by być jego częścią, a on okazał się być tak samo brutalny, bezwzględny i cyniczny jak ruska despocja. Powiecie, ukraińskie społeczeństwo musi teraz na własnej skórze przejść szybką lekcję realizmu politycznego. Ale wiecie, czym ta lekcja może się skończyć? Totalnym upadkiem morale, a w efekcie upadkiem państwa. Poczuciem zdrady Zachodu. Wojskiem, które jak wróci do cywila, to zobaczy, że nie ma już rodzin, nie ma przyszłości, a cała ta walka była właściwie po nic. I wielu dziś chwalonych żołnierzy pójdzie albo w alkohol, albo w działania mafijne. I wszystko to długofalowo wykorzysta Rosja. Moskwa za kilka lat dokona rozłożonego w czasie procesu podporządkowania sobie Ukrainy. Zatem Zełenski nie zachował się wczoraj jak chłodny gracz. Dał się sprowokować. Ale może stoi za tym istotna racja. Ukraińskie społeczeństwo potrzebuje nie tylko przyciągnąć zachodni kapitał na odbudowę, nie tylko dealu w sprawie minerałów i gwarancji bezpieczeństwa, ale przede wszystkim potrzebuje poczucia, że było warto, że ich krew nie poszła w piach, że nie byli tylko zabawką w grze mocarstw, ale podmiotem, który mógł zadecydować o swoim losie. Bo ostatecznie realiści są ślepi na jedno oko. Tak, ludzie biją się o swoje interesy, ale również, i być może nawet częściej, biją się o wartości. Tak jak ojczyzna, szacunek do ochrony swoich najbliższych, czy po prostu uznanie w oczach innych. Człowiek na szczęście nie jest tylko cynicznym cyborgiem, jak chcieliby realiści polityczni, który żyje dla maksymalizacji swojego interesu. Jest istotą, która potrzebuje nadać sens swojemu życiu i swojej walce. Realiści powiedzą, że Trump miał wczoraj słuszność, mówiąc do Zełenskiego, że nie ma wielu kart w ręku. Ale czy Zełenski nie miał racji, odpowiadając, że dla Ukraińców ta wojna z Moskwą to nie jest rozgrywana na chłodno, cyniczna gra w pokera? Teraz przejdźmy do Trumpa. Realistom imponuje jego ogromna siła. Te szachy pięć D, które rozgrywa, brutalność, z jaką zrywa dotychczasowe sojusze, by je na nowo renegocjonować w imię Waszyngtonu. Trump to takie ucieleśnienie marzeń o silnym liderze, który twardo gra interesy swojego kraju. Przyjrzyjmy się, czy tak jest naprawdę. I tu trzy wątki.
Pierwszy wątek odwołuje się do pojęcia soft power. Soft power polega na tym, że nie musisz odwoływać się do nagiej siły, by realizować swój interes. Inni aktorzy i tak tańczą, jak ty im zagrasz, bo tak sformatowałeś ich mapy mentalne czy obowiązujące reguły gry. I zobaczcie, co robi Trump. Tak naprawdę jeszcze nic przełomowego nie wynegocjował dla Waszyngtonu, a już stracił wiele żetonów soft power. Wszyscy partnerzy U S A na całym świecie widzą ten spektakl. Widzą Zełenskiego, który jest upokarzany, chociaż walczył przez trzy lata w proxy war w imię Waszyngtonu. A teraz nazywany jest dy- dyktatorem czy szantażowany dealem z Moskwą. I zastanówcie się chwilę, czy ma to konsekwencje dla Waszyngtonu? Moim zdaniem oczywiście, że ma. E, Finowie powinni kolejne myśliwce kupić raczej od Szwedów, bo z tymi amerykańskimi to właściwie nie wiadomo. W Polsce powinniśmy elektrownię atomową zbudować nie z Amerykanami, tylko z Francuzami. No a skoro nie mamy tych kodów do HIMARSów, jak ostatnio powiedział minister Błaszczak, to może raczej kolejne baterie rakiet trzeba kupić od Koreańczyków. No i te duże centra danych w Unii Europejskiej. Naprawdę chcemy je budować z amerykańskim Big Techem? Może będą chcieli nam je wyłączyć, tak jak Musk, Starlinki Kijowowi? I to wszystko są oczywiste pytania, które teraz stawia sobie każdy sojusznik U S A po takiej zadymie z Zełenskim na oczach całego świata. Utrata soft power kosztuje. Może przełożyć się na miliardy dolarów utraconych kontraktów dla amerykańskich firm. Żeby tak się nie działo, prezydent U S A będzie musiał coraz bardziej machać tym wielkim kijem w ręku. Przez dekady Amerykanie w kulturze budowali swój kapitał moralny jako zwycięzcy nad faszyzmem i komunizmem. Setki filmów były na ten temat. Mieli swoje uniwersalne przesłanie dla świata jako obrońcy wolności. Dziś ten kapitał po prostu trwonią. Drugi wątek dotyczący Trumpa to jego wojna z amerykańskim establishmentem. Zapowiedział to zresztą w swojej mowie inauguracyjnej. Bardziej od wojny z zewnętrznymi wrogami będzie bał się i będzie koncentrował się na wojnie z wrogami wewnętrznymi. Bo on chce wymiany elit w państwie. I zobaczcie, jak wiele miejsca poświęcił Trump wczoraj na retoryczną walkę z Joe Bidenem. Jakby to Biden był jego głównym oponentem, a nie Putin. W kluczowym momencie J D Vance wypomniał nawet Zełenskiemu, że ten poparł, no co prawda nie wprost, ale w kampanii wyborczej Kamala Harris, odwiedzając fabrykę amunicji w Pensylwanii. Przecież to było nieprofesjonalne. Nie tak prowadzi się dyplomację na najwyższym poziomie. I o to najlepiej świadczy ta kwaśna mina Marka Rubio. Co z tego? Widać, że obaj, Trump i Vance, mają ogromną niechęć do Zełenskiego, bo to jest dla nich symbol przyjaźni z tym znienawidzonym Joe Bidenem. No a w tle oczywiście laptop i niejasne hin-, interesy Huntera Bidena. I znowu, realista powiedziałby, że Trump powinien na chłodno realizować interesy swojego państwa, a nie kierować się vendetą, nie kierować się pewnym chęcią odwetu na dawnym establishmencie. Ale tak nie jest. Trump bardziej niż na wojnie z Putinem jest na wojnie z Waszyngtonem. Po ludzku można to oczywiście jakoś zrozumieć, bo przez lata był niszczony przez swoje państwa, Toczyło się przeciwko niemu dziesiątki postępowań, media prowadziły nagonkę, no a nawet próbowano go zabić. Teraz się mści, a żądza zemsty wyraźnie go napędza. Kto jednak na tym traci? Bo moim zdaniem traci po prostu siła amerykańskiego państwa. I w dyplomacji, w Pentagonie, i w F B I, i w C I A, i w instytucjach energii jądrowej. Wszędzie trwają dzisiaj czystki i napędzane są jakieś wewnętrzne naparzanki. Chęć zemsty i odegraniu się na przeciwnikach politycznych. A realista polityczny powie, że nie należy przekładać sporów wewnętrznych na politykę zagraniczną, bo to osłabia rację stanu. A Trump na to, że ma to w dupie. Napędza go hybris, pycha monarchy, który przetrwa zamach stanu i teraz się mści. Interes Ameryki jest tutaj na drugim miejscu. Trzeci wątek dotyczy gospodarki. Stali widzowie tego kanału znają moje zdanie, bo przyczyną całej tej zawieruchy tkwi w gospodarce, w tej finansjalizacji, w tej utracie mocy przemysłowych. Elity amerykańskie przeniosły fabryki do Chin w imię krótkotrwałych zysków, co osłabiło gospodarczo i technologicznie swój, ich kraj. Co zatem byłoby odpowiedzią na realny kryzys Stanów Zjednoczonych? Oczywiście odbudowa przemysłowej bazy i przekierowanie tego strumienia kapitału na odtworzenie produkcji w Stanach. I czy tak się dzieje? Odpowiedź brzmi nie. Trump zużywa swoją polityczną siłę na walkę ze swoimi dotychczasowymi partnerami w stosunkach międzynarodowych, no i na wymianę elit w Waszyngtonie. Ale nie zużywa na zmianę modelu kapitalizmu. Zresztą, czego należałoby się spodziewać, patrząc na jego bezpośrednie otoczenie? Nie ma planu reindustrializacji Ameryki. Taryfy są dla niego tylko kijem do dyscyplinowania innych państw, ale za nimi nie idzie całościowy pomysł na gospodarkę. Zawieszane są również dobre projekty z czasów Bidena, realizowane w ramach Inflation Reduction Act. No i znowu, walka z projektami Bidena, bo są Bidena, ważniejsza od tego, czy rozwiązuje się problem u ich korzeni. Oczywiście realiści całą wczorajszą zawieruchę zracjonalizują. Pokażą, że nie rozumiemy toczących się w tle ważnych negocjacji, że to tylko taki teatr, a za kulisami mamy do czynienia z superracjonalnymi podmiotami. No osobiście w to wątpię. Podobno jak donosili dziennikarze, na korytarzu czekał już ciepły lunch. Nie zdążono go podać, bo delegacja ukraińska została wyproszona z budynku. Coś zatem poszło nie tak. Bo Trump występuje rzeczywiście z pozycji siły, ale to siła na potrzeby spektaklu medialnego. Pod tą udawaną teatralną siłą kryje się taki lęk faceta, który wie, że coraz mniej może. Jego kraj traci soft power, państwo trawi wewnętrzne konflikty, one przetaczają się przez wszystkie instytucje, amerykański przemysł od tego nie staje się mocniejszy. Brutalność, z którą chce przebudować Pax Americana, prędzej czy później spotka się z odporem. Może wtedy okazać się, że Waszyngton przegra tę rozgrywkę, bo wistował za wysoko. Po prostu blefował. Wcale nie miał tak mocnej karty na ręku. Tak oto weszliśmy w czas globalnego chaosu. Realiści powiedzą znowu, że to nic nadzwyczajnego, że po prostu zmienia się architektura bezpieczeństwa, Amerykanie kończą z prymatem i odchodzą w offshore balancing.
To, co obserwujemy, to po prostu brutalna gra tocząca się na naszych oczach i tak po prostu działa świat. Kiedyś zakrywała go zasłona hipokryzji, a dziś Trump ją po prostu zerwał. Tylko problem jest taki, że to nie jest do końca prawda. Trump nie tylko zrywa zasłonę, ale jest gigantycznym czynnikiem ryzyka destabilizującym cały system. Demontuje reguły, podważa sojusze. Każdy może być dziś nazwany dyktatorem, a jutro o tym się po prostu zapomni, gdy podpisze się odpowiednie kwity. Dziś Stany dają ci pomoc, a jutro mogą chcieć przehandlować z Putinem, bo robią odwróconego Kissingera. I każdym kolejnym takim gestem Trump pogłębia ten chaos. A tam, gdzie jest chaos, tam mamy gigantyczną niepewność systemową. Każdy przed każdym musi się zabezpieczyć. Nie da się prowadzić długofalowych inwestycji. Bez zaufania nie da się budować sojuszów. Wspólne wartości, zaufanie i wiara w reguły są po prostu niezbędne do rozwoju. J D Vance miał zatem rację, mówiąc w Monachium, że główny kryzys Zachodu nie dotyczy Rosji. Główny kryzys Zachodu dotyczy upadku wspólnych wartości. Pomylił się jednak, adresując te uwagi wyłącznie pod adresem liberalnych elit w Europie, które mają swoje za uszami. Ale wczorajsza brutalna scena z gabinetu owalnego pokazała, że to współczesna Ameryka jest takim samym źródłem problemów. Ukraińcy swoją krwią chcieli dowieść, że zasługują, by być częścią Zachodu. Mieli pecha. Okazało się, że ten Zachód jako cywilizacja wspólnych wartości przechodzi dzisiaj ogromny kryzys. I dlatego cieszę się, że europejskie stolice wyrażają solidarność z Zełenskim. Miejmy nadzieję, że ten wstrząs wzbudzi Europę do tego, żeby realnie pomóc Ukrainie, bo od jej przyszłości zależy bezpieczeństwo w naszym regionie, a zatem także bezpieczeństwo Polski.